Dzisiaj muszę zrobić konto, żeby musieli, żeby mnie zbanowali. Dobra, to to już mam <laughs> dziewięćdziesiąt lat. Dobra, no to piszemy jakąś dziwną nazwę. Dobra. Nie w życiu. Tacy jesteście? Dobra. Dobra. Jest, udało się. Nie wybrałam płci, ja pier... Ja pierniczę nie... O, podaj hasło. Możecie się włamać. Coś tam, coś tam, coś tam. Możecie się włamać z chęcią. Co to jest? Nie wybrałam płci. Dobra. Zapomniałam wybrać płeć. Ustawienia. Musimy ostatnio sobie wziąć. Hmm. Tu. Jestem dziewczyną. No ale ja nie chcę takiego skina. Dobra, sobie zmienimy. Zrobimy sobie jakiegoś dziwnego, zrobimy sobie dziwnego ogólnie skinka. Hmm. Nie no, zrobimy jakiegoś cringe'owego. No, weźmiemy sobie normalnego skinka. Dobra. Co by tu wziąć? Pewno zrobię się biała, żeby bardziej przykuwać uwagę. Ja takich rąk nie zrobię przecież. Łapka. Przykuwam uwagę. Dobra, jakiś korpus trzeba wybrać dziewczęcy. O. Dobra, pierwszy lepszy korpus robię. Tak, sobie weźmiemy taką lalę będę.
Nie, albo tak. O, i tak. Dobra, mamy jakiegoś dziwnego skinka. No to jest dziwne. Dobra, widać, że różne rzeczy. Dobra, możemy sobie wziąć teraz, wejść w Murder Mystery, bo ja już się boję. Będziemy tam wyzywać. Będziemy tam wyzywać niektóre osoby. Ten. To ja biorę. Jestem szeryfem. Na pierwszy raz bycie szeryfem, powiem wam, to akrobacja. Zostawmy tego gościa w spokoju. Boże. Haha. Musimy zrobić tak, haha. I teraz zaczniemy wyzywać. Haha. E, w. Okej. Musimy wszystko wyzywać. O. Będziemy. Będziemy teraz podrywać. Jak teraz będę mordercą i przegram, to wychodzę i idę podrywać chłopaków w Brookhaven. Tutaj co? Zróbcie mnie mordercą. Tak, ale fajnie. Ty, Sigma. Haha. No co to? Hehe. Dobra, musimy gonić.
Dacie złapać. Ty Sigma. No. Ta baba to jest no Sigma. Chodzimy sobie jak normalny człowiek. Piu. Kamper. Wychodzimy i teraz idziemy podrywać chłopaków w Brookhaven. Dobra. Brookhaven R P. Już się nie doczekam, co ja tam zrobię. Dobra, wejdę sobie w Brookhaven. Zrobię się na taką, wiecie. Zrobię coś dziwnego. Nie wiem. O, sobie weźmie. Weźmiemy się za taką. Nie, to sobie weźmiemy. Tą. Dobra, kiedy będę miała taką ten, to będzie łatwiej poderwać chłopaka. Dobra, jakieś byle rzeczy biorę. O, jakie uszy. <laughs> Jakiegoś dziwnego awatara. Ciup, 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 ciup. I że... O matko. Dobra, wezmę sobie jakieś pierwsze lepsze włosy. O, tak jak ma Jenna. Kerka. Boże. O nie. Ładnie ubiorę. <laughs> Co ja robię? Dobra, idziemy podrywać chłopaka. O, to są jakieś chłopaki. Napiszemy im. Czy E. Cześć. O nie. Dobra, źle napisałam. Cześć, przystojniaka. Oh my gosh. <laughs> Piszę tutaj takie dziwne rzeczy, żeby mnie zbanowali. No co? Boże. Włamię się do niego. Nie da się. Dobra, wiem. Zacznę przeklinać na czatach. Jakieś lala. Zapełnienie na czatach. Mm. Yy. Dobra, nie wiem, ja co, cokolwiek piszę. Co by jeszcze? Co by jeszcze zrobić? Hmm. Skoro, skoro jeszcze mnie nie zbanowali, to ja nie wiem, gdyby co zrobić. O! Mm. O nie. On mnie goni. Taką laskę. <laughs> Lizaczkiem do buzi. O nie. Muszę uciekać. Muszę przeklinać na czatę. Hehe. Czekaj, ja wiem, co zrobię. <laughs> Musimy tego gościa zdenerwować. Muszę zrobić wszystko. Dobra, jakieś głupoty zaczniemy gadać. A. Co ja robię? Zmęczony. No. Mm. Boże, nie da się. Szkoda. Jak kiedy chcecie część drugą z tą laską z Brookhaven, no to dajcie znać.